Nie ma wiaderka. Podobało mi się to. Lato można tego, majteczka.
Witamy Państwa w Parku Łazienkowskim. Tutaj mamy oto piękny zamek na wyspie oczywiście. W środku są XVII-wieczne baseny oraz inne różne wspaniałości. Widać pana strażnika. Dzień dobry. Oraz parę ładnych rzeźb. A gdy się odwrócimy, można zobaczyć amfiteatr. Król August Poniatowski bardzo kochał sztukę, więc zbudował w samym parku 4 teatry. Każdy czwartek odbywały się tutaj... Czwartek czy piątek? Co? Każdy czwartek odbywały się tutaj... To czwartek. Każdy czwartek odbywały się tutaj obiady czwartkowe. To pewnie już chyba wiecie z lekcji historii. Dobrze, chodźmy obejrzeć... Chodźmy się przejść po samym parku. Pójdziemy w stronę amfiteatru. Widać tutaj wiele rzeźb, niektóre bardzo ładne, inne mniej, jedne ciekawe, inne także mniej. Proszę. Są oczywiście stare, piękne drzewa. Tutaj mamy kasztany. Już kwitną, to już przestały kwitnąć, to już po maturach. Tak. A w tej oto rzece przed chwilą znaleźliśmy karpia o ponad 1,5-metrowej długości. Nasz kamerzysta się go przestraszył.
Ale tak nie mówić.
Cicho bądź. O, coś się drze. To chyba on. A ci wszyscy, co drą mordę, co chyba już słychać stąd, to nasza grupa, z którą razem kręcimy ten nasz program.
Wszystkie w tym samym czasie.
Zatem przejdźmy się dalej. Widać stąd ładne, rozłożyste drzewo. Nie widzę stąd, co to jest dokładnie. Gołębie, kaczki i atrakcje numer 1,5 wiewiórki. Wiewiórki, wiewiórki.
Gdzie ty tu widzisz wiewiórki?
Bo przecież nie pamiętasz wiewiórki?
A, sorry, sorry.
No właśnie, przed nosem nam przybiegła wiewiórka, ruda Baśka.
Sorry.
Tak, widać stąd stoisko z lodami i 1,5-kilometrową, no dobra, wsadziłem, 1,5-kilometrową kolejkę.
I lody.
Teraz zapytajmy się gości, znaczy, jak im się podoba w Parku Łazienkowskim. Naszym pierwszym celem będzie Adrian Gutowski.
Dzień dobry, panie Adrianie. Jak się panu podoba wycieczka po parkach łazienkowskich?
Dobrze.
To dobrze.
Mogę ja powiedzieć swoje zdanie? Mogę powiedzieć swoje zdanie?
Tak, proszę, panie Pudzianie.
Dzień dobry, tutaj Pudzian. Dzisiaj... No więc tak, Są to takie ptaki jebane i mówię zatkaj mordę, no to krzyczą bardziej.
Idiota.
Mówię, drzyj mordę, to się zamykają.
Chamskie. A pan, panie Dariuszu, jak się panu podoba?
I rozśmieszają mnie. Kamerujcie pana Stasia, jest pro.
Które ptaki?
Pozdrawiamy.
Te takie zielone?
Nie, mam na myśli cały park. Jak się panu podoba wycieczka?
One mają worek na dupie. To jest po pierwsze. Wycieczka po prostu do Łazienek. Łazienki są piękne. Ze złoconego kibla zarąbałem papier, ale też tego.
Aha. Dobrze, więc jak widać, nasza wycieczka nie jest zbytnio rozgarnięta.
Super.
Ale proszę, oto nasz ulubiony cel. Idziemy do pana Sebastiana Hazy, którego chyba już każdy zna. Proszę państwa. Dzień dobry, panie Sebastianie. Jak się panu podoba dzisiaj w Parku Łazienkowskim?
Właśnie głupio, bo pół litra picia kosztuje 6,50.
A czy jakiego picia dokładnie?
Sprite'a, Fanty i Coli.
Strasznie dużo. Dobrze, kontynuujmy i zapytajmy się pana Macieja Janusza, jak mu się tu podoba. Panie Maćku, proszę zaczekać chwilę. Jak się panu dzisiaj podoba w Parku Łazienkowskim?
Fajnie jest.
To dobrze, że się panu podoba.
Tylko szkoda, że te pawie bawią się w operę.
Aha. To już są 4. Dobrze. 5.
No jeszcze ten na drzewie.
Jeszcze ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O, fuck.
I zatrzęsienie. Mnożą się króliki w klatce.
No ładnie. Po prostu były schowane za tym.
Dobrze. Za ścianą.
No, tam.
Cześć, gołębiu.
I poleciał.
Lipa.
Do koleżanki.
No pierdol.
Ja. Dziura.
Dziura.
No, dobra. Możemy wracać.
Chyba, że zrobimy tak, że... Dziękuję Państwu za obejrzenie tego odcinka oraz za do zobaczenia. Cicho bądź. Do zobaczenia w Złotych Tarasach.